Siemanko, czwartkowy, już nie taki poranku. Siemanko Katowice, siemanko Artur.
Siemanko wszystkim.
trzysta jedenaście widzów na live'ie. Czwartkowe wiszonko. Nabite karabiny. Chwila przerwy, bo czerwone. Ktoś nam machał z daleka. To ja chyba jeden z widzów. Siema. C, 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 o, <laughs> live'a oglądasz.
Incepcja, siemano.
Siema.
Jakie jest opóźnienie leciutkie.
No, z barkiem przeciążenia. No to jest tak przerost bica i pleców nad klatą i tricepsem, nie?
Tak. Tak, tak, tak.
My to z chropa nie chcemy, wiesz?
Ja wiem, ja was widziałem live'a, dlatego przyszłem.
Dobra, tu jest fajnie.
Siemanko.
Tu na dwóch, żeby to było, a nie na czterech.
No dobra, jesteśmy już na miejscu. Miało być na Mariackiej, ale na razie jest tu. Ja teraz będę musiał zawisnąć na tym drążku i ze stoperem sprawdzimy, jaki będzie czas tego zwisu. No i będziemy zapraszać widzów do zabawy. Jak ktoś uwiśnie dłużej ode mnie, no to wtedy może wygrać jedzonko właśnie w lokalu El Pazerni. Wczoraj było otwarcie właśnie od mojego kumpla. Tam niedaleko, ona jest na ulicy Francuskiej. Ja ogólnie się już zaczynam trochę stresować tym zwisem. Plan jest taki, że dziś będziemy wisieć wyjątkowo na tych nakładkach grubych. Dzisiaj wisimy na czterdziestu ośmiu milimetrach, a nie tak jak zwykle na tym. A, a czemu tak? To wszystko dla dobra uczestników zabawy, bo jak jest zimno, no to blacha fest ziąbi, no i jest to nieprzyjemne, nie? A za drzewo można chycić i jest trochę lepiej, także dzisiaj właśnie na drzewie będziemy wisieć. Pyk. Dobra, już nie będę zwalał na ta pompa od noszenia drążka i no po prostu robię rekord życia teraz. Gotowy? To jak podniosę nogi, to włączaj, nie? Czas. Start. Ach, ten stresik wynikający z prostego wiszenia na drążku. Jakoś dziwnie mi spięło prawy nadgarstek. Jak będzie trzydzieści sekund, to możesz mi powiedzieć. Dobra. To teraz tak co dziesięć mów, nie?
Dobra. Trzy. Zaraz minuta będzie. Dwie sekundy. Jest minuta. Minuta. Minuta cztery i pięćdziesiąt setnych.
Minuta cztery. No dobra, minuta cztery to nie jest e, czas, nie jest to moja życiówka, ale myślę, że na czterdziestu ośmiu milimetrach to jest dość dobry czas. Więc e, zostawimy na razie taki rekord. No i zapraszam, jak ktoś właśnie teraz przyjdzie i będzie wisiał dłużej niż minuta cztery, to może wygrać coś dobrego. Widzę, że wy już nie możecie się doczekać pierwszego wiszenia. Kto wskakuje? Nie wszyscy naraz, ej, nie wszyscy naraz.
Góry bardzo, żeglarstwo.
Poszło.
Jak się czujesz? Dwa, dwadzieścia siedem sekund.
No ciężko, bo nie rozgrzałem się.
Trzymaj, trzymaj. trzydzieści siedem, osiem, dziewięć, czterdzieści.
Ach, ciężko.
Dziękuję bardzo za podjęcie próby. Siema, dawaj. Wisisz. Siema, no. No, to dawaj. Poszło. Dłonie tak duże, że on tam prawie zamek chycił na... Jak się czujesz? trzydzieści sekund. Minuta, minuta cztery jest do pobicia. czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć sekund.
Dzięki.
Dzięki.
Fajnie.
Tak, lubię robić zdjęcia, lubię robić filmy, lubię montować.
Oj, chyba źle sobie złapałeś. Uważaj, żeby na kolana nie spaść. dwanaście, trzynaście sekund. Uważaj na kolana. piętnaście sekund.
A to jakiś specjalny drążek?
No, specjalny właśnie taki, żeby było trudno, nie? Poszł. Kolejny śmiałek w dniu dzisiejszym. Nadgarstki mocno kontrują właśnie obrotową siłę drążka. trzydzieści sekund. Dawaj, dawaj. czterdzieści sekund. czterdzieści dwa. Dzięki za podjęcie próby. Tak to wygląda. Śnieg <laughs> zaczyna padać. Cześć. Widzę, że twoje ręce, stary, kryją moc.
siedemdziesiąt osiem kilogramów.
Minuta cztery do pobicia. Poszło. Kalistenika, coś takiego?
Yy, siłownia i sporty walki.
Dawaj, trzydzieści jeden sekund. trzydzieści cztery sekundy.
Widzowie piszą fabryka przeziębienia na ulicy Dworcowej.
Nie, to jest lek. trzydzieści dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem, czterdzieści sekund.
Możesz ściągnąć łopatki, spróbować ściągnąć łopatki.
czterdzieści sekund.
Cięższe niż się wydaje. Dzięki.
Mnie tak na psychika wpłynął ten drążek, że ja zaczął jakoś, jakieś diety, kurde, jakoś się głodzić, żeby, żeby być chudym i żeby długo wisieć, nie? To tak jak mają e, siłownianie z siłowni, że oni robią właśnie chorą masa, żeby wyciskać fest dużo, nie? To im na odwrót.
Można spróbować?
Ile pan waży?
siedemdziesiąt trzy.
Start. osiemnaście sekund. Dzięki za podjęcie próby.
Lecieć, lecieć na drugą szychta.
Yy, jak waga sześćdziesiąt pięć kilo mówiłeś, nie?
A na skarpie bywasz jeszcze?
Rzadko, ale bywam. Jest to moja ulubiona ścianka do wspinaczki generalnie.
Start.
Poszło. Drugi śmiałek w dzisiejszej zabawie. Tym razem o piętnaście, o dwadzieścia pięć kilo lżejszy od poprzedniego zawodnika. sześćdziesiąt pięć kilo. dwadzieścia jeden sekund. trzydzieści sekund. trzydzieści sekund. Dobrze się zapowiada. Chwyt cały czas bez zmian od samego początku. Tam ani drgnęło. czterdzieści pięć sekund. pięćdziesiąt sekund. Ja, no nie dalej. dwa, jeden, minuta.
Dwa, trzy, trzy było, minuta trzy. Minuta trzy, brakło ci sekundy, żeby mnie pobić. <laughs> Zatrzymałem na czwórce, ale były trzy, były trzy sekundy, to później jeszcze se przy tym.
Teraz prosto po robocie, więc tak mówię, no fajnie się by było spotkać. I wiesz, u młodego tam w pokoju no to też ścianka, drążek jest, tego ćwiczy tam, trenuje, a ja to tam, wiesz, więcej bardziej na rowerze śmigam i tak. Fajnie, fajna impreza, dzięki.
Dzięki. Dzięki, strzała.
Hej.
Widzowie piszą, że katowicki Quebo na fide.
<laughs> No.
Wczoraj był, wczoraj był Ed Sheeran.
Ed Sheeran, no.
Dzisiaj...
Już było widać, jak jego piątka z nim przybił, że tam normalnie imadło w łapie, nie? Nic dziwnego, nie? Że tak fajnie poszło. Wisisz? Dawaj, jasne. Dawaj, dawaj. czterdzieści sekund. A, a czterdzieści dwa. Dzięki.
Dzięki, dzięki.
Dobra, no to, to teraz tak, to tu robimy cięcie i odpalimy sobie tam aparat. Robisz na grubie. Wisiałeś już na obrotowym drążku?
Na obrotowym nigdy i nie o tej średnicy. Ćwiczyłem na innych, mniejszych, zwykłych, stałych drążkach. Także chciałem przyjść obejrzeć właśnie, jak to będzie u ciebie tutaj.
Dobra, no to sprawdzamy to. Jak podniesiesz nogi, to leci stoper, nie?
Okej.
Poszł. Minuta cztery do pobicia. Dzisiaj był jeden gościu, który wisiał minuta trzy. Normalnie mu sekunda brakła i wygrałby darmowe jedzenie właśnie w El Pazernii. dwadzieścia siedem sekund. Dawaj, nie puszczaj tego, nie puszczaj. czterdzieści osiem. czterdzieści osiem sekund.
No nie było źle. Myślałem, że będzie gorzej. Ja lecę na obiad, bo tak jak godą, wylazłem z obiadu, kobieta czeka z obiadem.
Dobra. No.
Przy okazji, jak ją mogę pozdrowić, to pozdrawiam Monikę i lecę na obiad. Także trzymcie się, trzymcie się, szczęść Boże, do widzenia wszystkim.
Smacznego, smacznego. Strzała.
Byłem cztery dni temu dosłownie we Włoszech spać w hamaku na nawiedzonej, opuszczonej wyspie.
No. Spoko, spoko, fajny pomysł. Podobał mi się. Ile ty ważysz?
Kurwa, bo to jest obrotowe.
Ile ty ważysz?
sześćdziesiąt. A jestem na masie od dwóch tygodni, także to sześćdziesiąt to tak powiem ci potężnie.
Ciężko technika, wiesz, tymi kciu... No próbuj, ale...
Mi tak jest prościej, bo nie obejmuję całości.
No dobra.
To się mogę sobie zmienia zawsze.
No... Jest widać w tobie potencjał, potencjał, ale trzydzieści sekund.
Nie da rady.
Ej, a właśnie, bo mamy jeszcze, mamy gości... Z... Wszyscy, wszyscy mówią, że jak Ed Sheeran wyglądasz.
Ed Sheeran, zdravím.
<laughs> Ed Sheeran, A K A Wiktor. Ile ważysz?
sedemdesiat, sedemdesiatjeden.
siedemdziesiąt jeden.
Tak.
No. Poszło. Na razie można zaobserwować, że Wiktor w ogóle nie jest zmęczony.
Ja ani nie cvičím, ani nič.
No to masz dużo siły, bo nie tracisz jej na trening, nie? Trzymaj, trzydzieści pięć. Uważaj na te kolana. O, trzydzieści siedem sekund. Kto wisi? Można coś wygrać dobrego. Jasne, dawaj.
Spróbować na takich obrotowych, bo nigdy na tym nie... Ogień.
No, o, ogień.
A nie, nie będzie tak łatwo, już czuję.
Już tak, powyżej minuty to jest dobry czas moim zdaniem na tym, na tym drążku, nie?
Same...
Dawaj, dawaj. czterdzieści siedem sekund. Dzięki.
Już same puszczałem, dzięki wielkie.
No, nawet nie wiadomo kiedy się otwierał, no. Nie? Kto następny? Dawaj. Ej, właśnie nas minęła policja i e, pomachali tylko, powiedzieli siemanko i byli, wygląda na to, że są w porządku. Ej, dobrze ci idzie, czterdzieści sekund, czterdzieści dwa. Tak długo, tak długo wisisz, że my zapomnieli, że ty wisisz. Dawaj, dawaj, nie, trzymaj to, stary, pięćdziesiąt sekund masz już. <laughs> Ja, patrz, on w ogóle ten, nie, siedem, osiem, pięćdziesiąt osiem sekund. Zajebiście. To jest chyba dzisiaj trzeci czas w ogóle. Siema.
Osiem dych może być ciężko.
Kolejny zawodnik, osiemdziesiąt kilo. Jadymy z tym, trzymaj, trzymaj, trzymaj. dwadzieścia trzy. Dzięki.
Dzięki.
Dzięki za podjęcie próby. Dobra, starczy na dzisiaj tego urbexu. Teraz idziemy normalnie tam do, na salony. Siema.
Siema.
Ile ważysz? Czuję w tobie siła, po prostu ona emanuje. No, jest gotowy. Poszło. No, ciekawe. Wisisz trudniejszym sposobem, bo złapałeś z kciukami u góry. Łatwiej jest tak.
Ej, obojętnie.
trzydzieści sekund już masz. trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, siedem, czterdzieści sekund. czterdzieści cztery, czterdzieści pięć. Uwaga na kolana. czterdzieści osiem, pięćdziesiąt sekund.
No.
O, ale ty, on tak wisiał, nie? On, stary, jak ty byś chycił normalnie ten drążek, to wygrałbyś. Trenujesz coś?
Nie.
Po prostu masz taką siła z życia.
Ja.
No i fajnie. No, jak podniesiesz nogi, to poszło.
No, ale to ale zależy od wagi, nie?
trzydzieści sekund, trzydzieści sekund. Dawaj, stary. Ach, pięćdziesiąt dwa. Dobrze poszedł.
Koło dziewięćdziesięciu.
Ło, to dawaj, dawaj, nie poddawaj się. dwadzieścia osiem, trzydzieści. Dzięki.
Ale spróbuję jeszcze raz, jak mogę.
No, jasne, możesz...
Tylko chwilę sobie odpocznę.
Zimno.
O.
Trenujesz coś?
Taki martwy ciąg, jakiś tam siłownia.
Patrz, on ma na...
I kupiłem drążek od ciebie.
Obczaj, on ma nasz drążek, nie?
O kurde, kran.
No. Ale to dziwnie. Dobra, zaczynamy.
No, no, poszło. Dawaj, dawaj mocno. I uważaj na kolana, uważaj na kolana.
<laughs> Nie, nie ma szans na tym. No, nie ma szans.
dziesięć sekund. Dzięki za podjęcie próby.
<laughs> Dzięki. Obrotowy drążek bardzo ciężki jest w porównaniu do zwykłego.
I z Opola przyjechałeś specjalnie zawisnąć.
Sporo, sporo. Specjalnie z Opola, żeby zapowiesić tu dziesięć sekund.
<laughs> Brawo, no to stary, to normalnie...
Lecimy?
Ja, dawaj. Kolejna próba wygrania jedzonka w El Pazernii. trzynaście już masz, czternaście, piętnaście. Dawaj, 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 pełno ludzi patrzy, musisz trzymać.
Otwiera się!
dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwie sekundy.
O kurde!
Dzięki.
Ale jazda jest, jest normalnie nie można z tym wygrać.
Dzięki. No.
Nie można, tak zaczyna się otwierać i przekrę...
No.
najpierw się przekręca, potem się otwiera i nic nie można zrobić kompletnie.
No. No. Właśnie o to łazi, nie?
No.
Masakra. Ciekawe, będzie, będzie, będzie trzeba trenować i przyjedziemy e, następnym razem i ten.
No i?
I będzie dwie minuty.
No, no i dobra, no to trzymiemy, trzymiemy za słowo.
dwadzieścia sekund.
Dobra, dzięki.
Dzięki, ja spadam.
Pozdro.
Może ci się spodoba.
Nie, co ty? Kurde,
Wiesz, na dole nagry, próbuj.
M- możesz pod nachwyt, możesz podchwyt, ale nie możesz przechwyt.
Dobra.
Urbexowe rękawiczki.
Ano.
Coś chyba jest urbexowane. E, widzę, że mamy kolejnego zawodnika, który próbuje trudniejszą techniką, bo dałeś kciuki do góry.
Tak, wiem o tym.
Tak zwany małpi chwyt. Pierwsze...
Te drewniane nie pomagają jakkolwiek.
Nie, nie, one, one właśnie utrudniają. trzydzieści sekund, dawaj, dawaj. Nie, jest siła fest, jest siła, bo on małpim chwytem trzydzieści siedem sekund. Dzięki.
Spoko.
W glanach to jeszcze ciężko może być z obciążeniem. pięć sekund, jeszcze inną minuta i możesz wygrać.
Cholera, bo to są obrotowe. Tego się nie spodziewałem.
No ja właśnie, właśnie na tym cały myk polega, wiesz?
A.
Dawaj, piętnaście sekund. siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia sekund. Dzięki. Pyk, poszło. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. szesnaście sekund.
Dzisiaj na polskim wypracowanie.
Wielkie dłonie, niska waga. No, mo może w końcu właśnie ktoś wygra dzisiaj ten obiad. I czterdzieści sekund. Dawaj, dawaj, dawaj. Uwaga na kolana. czterdzieści pięć, sześć, czterdzieści sześć sekund.
A nie, nie sądziłem nawet. osiemdziesiąt dwa.
osiemdziesiąt dwa. Here and hang.
No, bro, it's not gonna be. There's no way.
Come on, come on. You can do it.
No way. <laughs> I just started, bro.
Seven, seven seconds.
I'm just possible. Just No problem, bro.
Thank you. Yes. Today record uh, one minute uh, five second.
Holy shit.
He, he made it.
Yes, uh, for uh, my record.
You did it?
<laughs> Yes. Uh, twenty-four.
But how How do you stand on the fingers?
twenty-four?
Ale faktycznie nadgarstki, nie spodziewałem się, że tak nadgarstki będą mocno czuły.
Czas, start. czterdzieści siedem, osiem, pięćdziesiąt sekund. Mocno, mocno, dawaj, dawaj, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć sekund. No, lepszy czas zrobiłeś niż za pierwszym razem.
Dobra, ja spróbuję.
Brawo.
Długo się nie utrzymam.
Ty ile ważysz?
dziewięćdziesiąt jeden gdzieś.
No to dość dużo, ale też widać, że, że siła, nie?
I co, mogę już zacząć?
Ja, ja. Poszło. dziewięćdziesiąt kilo. Co trenujesz? Siłownia jakaś?
Siłownia, boks.
Siłownia, boks.
No ale to tak, wiesz, sporadycznie.
No dobrze, pięćdziesiąt sekund. No i coś mi się wydaje dzisiaj, że, że ktoś mnie wyjaśni. Trzymaj, trzymaj. pięćdziesiąt pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, pięć sekund jeszcze. Minuta jeden, dwa, trzy, minuta trzy. <laughs> Ale brawo, stary. Stary, no.
Na dziewięćdziesiąt kilo spoko, nie?
No kurde, mega, mega. No.
To będziemy razem na Mariot wchodzić. <laughs>
Już wytrzymałeś, powiem tobie, dziesięć sekund.
A ile był najgorszy? A ile był najgorszy?
Yy, najgorszy był chyba sześć sekund dzisiaj.
<laughs> Ciężko.
No. Trzymaj, trzymaj. Yy, szesnaście. szesnaście sekund. Dzięki za podjęcie próby.
Trzy, cztery.
Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. trzydzieści trzy. czterdzieści trzy.
Ale kurde, no ciężki temat. Dobry czas.
O, dawaj. Mi, mi się najlepiej wisi tak, że najpierw na luźnych, a jak mi brakuje siły, to wtedy, aktyw to wtedy aktywuję, no. Wtedy jakby ta siła aż od, od właśnie od brzucha idzie do przedramion, nie? Z, będziesz zwycięzcą. Życzymy tobie tego. Dawaj mocno, nie poddawaj się. trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć sekund.
Dziękuję.
Już? E, osiem sekund, osiem sekund. Kaj kupujesz yerba?
No, u Yerbanota.
Oj, prawidłowo.
Prawidłowo. To jest właśnie od ciebie ta manianita. To jest ta bezdymowa, o ile dobrze mi się kojarzy, nie?
Tak, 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 ona jest sin humo, to może y, Argentyna, nie?
Tak. Tak.
O, hopie, ciebie zimno będzie. Poszło. Waga dziewięćdziesiąt osiem kilo. Zobaczymy, czy ta yerba coś pomoże dzisiaj. siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, siedem. Do trzydziestu, lecisz. dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia dziewięć, dobrze, dobrze.
Kurde. Dzięki.
No ty, ciekawa jakaś temperatura, nie? Mi się wydaje, że może być jakieś zero. Zimno fest, nie?
I will try muscle up.
No, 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 no.
Achtung, bratku, pobierasz funk jak
Where are you from?
Spain.
Spain.
Yeah.
Oh, Spain is beautiful.
Jezus, jak się wystraszyłem.
No.
Tak też można.
To, że to ogarniesz, nie?
dwadzieścia sekund na pewno.
Wisiałeś już na obrotowym?
Nie. Nie, dobra.
A. Eee, piętnaście sekund. piętnaście sekund. Siemano.
Siema. Prawie rekord.
Poszło. dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć sekund. Kto następny wisi, można wygrać coś dobrego. Wystarczy wisieć minutę pięć. Minutę pięć, dawaj.
pięć, okej. No.
Dobra, jest to równo. No, powiedzmy. Najlżejszy zawodnik dzisiaj. Dawaj. Możesz wygrać.
Właściwie już wygrałeś. Yy, występ na moim kanale na YouTubie.
Naprawdę?
No. Chyba że nie chcesz.
Chcę, chcę.
<laughs> dwadzieścia trzy sekundy, brawo. Brawo. Dobrze, poszło stoper, wiś. Zaciskaj mocno palce i nadgarstki odkręcaj.
Aj.
Ach. No, dwadzieścia pięć sekund. Całkiem nieźle, ale masz potencjał na, wie, na, na dłużej, więc musisz poćwiczyć jeszcze trochę.
To jeszcze może...
No, złap se mocno i, po, i pomału go opuszczaj, no.
Uwaga. trzy, dwa, jeden, start.
Poszło.
Wiek trzynaście, waga czterdzieści. Ja to bardziej barkami trzymam.
No i właśnie widzę, nie? Że dawaj, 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 nie poddawaj się. dwadzieścia, dziewiętnaście sekund było.
Dobra, jak na mojej łapie.
Dzięki bardzo.
Też jest dobrze, dzięki.
Pierwszy raz w życiu na drążku takim będę wisiał.
Pierwszy raz na obrotowym.
Tak.
Ale przechwytu nie robimy.
Nie?
Nie, nie, nie. Od razu na aktywnych łopatkach, spoko. Dawaj mocno i uważaj na kolana, wiesz, jak będziesz spadał. trzydzieści, trzydzieści sekund. Dzięki za podjęcie próby.
Dzięki.
Jak coś, to możesz jeszcze raz. Siemano. Cześć. Kolejny śmiałek. Trenujesz coś?
No, coś się trenowało.
Coś nie coś potrafi.
No, coś nie coś potrafi. Ja się nie chwalę.
Dawaj. trzydzieści pięć sekund. Robi się groźnie. czterdzieści sześć. Dawaj, aktywuj łopatki. Dawaj, yy, pięćdziesiąt trzy sekundy. Dawaj, dawaj, yy, czterdzieści sześć sekund.
No, dłużej wytrzymywałem na takim normalnym drążku.
Na normalnym dłużej.
Nie spodziewałem się, że to tak trudno będzie.
No, inaczej, nie jest.
No.
Szukamy w dalszym ciągu najwytrzymalszego z widzów, z przechodniów. Generalnie nie ma lekko. Trzymaj, trzydzieści dwie sekundy. trzydzieści dwie sekundy. Nie poddawaj się, na pełnym spięciu. dwadzieścia sekund. Dawaj, dawaj, siła. trzydzieści, trzydzieści sekund. Za pierwszym razem ile było?
Lepiej. dwadzieścia trzy chyba.
O, no to brawo.
Dzięki. Można zdjęcie jeszcze?
To jeszcze, jasne, jeszcze trzy razy spróbujesz i wygrasz, nie?
Dzięki.
Cześć.
Na razie.
Pozdro.
Tak, sobie chciałem spróbować.
No.
Dobra. Już.
Ten kumpel już wrócił z Ameryki.
Ja.
Możesz, możesz zrobić najlepszy czas dzisiaj. Musisz to zrobić, po prostu musisz. pięćdziesiąt pięć sekund, dawaj, jeszcze dziesięć sekund. siedem, osiem, kurczę, pięćdziesiąt dziewięć sekund.
A to tak z
<laughs> Ale blisko było. Próbujesz? No. Dawaj. No, jestem gotowy. Start. I dwadzieścia siedem. I lądowanie na jednej nodze jeszcze, nie? Brawo.
Dziękuję.
Jadymy. Jeszcze trzydzieści pięć minut poszukiwania będą trwały właśnie. Najlepsze czasy dzisiaj to było minuta trzy, no.
Nie, nie masz takich małych dłoni. Masz to jakby normalne, klasyka, nie? Dawaj, dawaj, to ci się tylko tak wydaje, to jest łatwe fest. To jest fest łatwe. I to było dwanaście sekund. Dawaj, bez koszulki dawaj.
Tak, tak, bez.
<laughs> No jo, to teraz będą wyświetlenia, nie? dwadzieścia sekund masz.
dwadzieścia?
No, może być ciekawie. Dawaj, dawaj, dawaj. czterdzieści osiem sekund. Dzięki.
Z Chropaczowa, także wiesz,
Tak? O stary, to, to ty musisz.
Krystynę też odwiedzimy.
To już o, trzydzieści dziewięć sekund.
Dobra, też spróbuję.
Tu jest masa fest. Ile ważysz?
Tu jest to piątka.
sto pięć kilo?
Tak jest.
Najcięższy dzisiaj zawodnik, dawaj. Dawaj, dawaj. Uważaj na kolana, wiesz? Yy, piętnaście sekund. Dawaj. czterdzieści sześć sekund. O, kciuki, jeśli to możliwe.
Co tam, można się sprawdzić?
trzydzieści siedem sekund. trzydzieści siedem, osiem sekund było. On jest obrotowy, ten drążek, wiesz?
Taki problem to nie jest problem.
Poszło. Chycił solidnie, wisi solidnie. Widzę, objętość przedramienia dość duża. No i złapałeś małpim chwytem, czyli trudniejszym takim, przynajmniej dla mnie. dziewięćdziesiąt siedem kilo, dużo, dużo. Całkiem, całkiem elegancko. trzydzieści pięć, trzydzieści sześć sekund.
Ciężko, nie? To się poddaje same.
No, otwiera się łapa, nie?
To nawet nie ma kontroli w ogóle nad tym, nie?
No.
Ale fajne.
Dzięki za podjęcie próby.
Dzięki. Dzięki za kurtkę.
Już jest, prawie osiemnasta. Niestety nie udało się nikomu e, pobić mojego czasu. Nikt nie wygrał darmowego jedzonka, ale was nie ominie dzisiaj. I jeszcze na koniec odcinka właśnie razem z kamerą idziemy do nowo otwartego lokalu od mojego kumpla z Chropocowa. No i zobaczymy, jak te kanapki tam wyglądają. Posiedzimy trochę, ogrzejemy się, bo fest zimno.
E, Jakieś takie, no takie, taki street workout robili, coś takiego i tam tańczyli jeszcze coś i też policja ich pogoniła, nie?
Dzień dobry.
A co z tym?
No nie wiem, no musimy to tu wnieść chyba, nie? Wjeżdżamy z drążkiem. Ostrożnie, bo to nowy lokal, żeby go nie zepsuć.
Tak, tak, nie? Tak, no, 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 no.
Cześć.
Cześć, cześć.
Dobra, Adrian, właśnie szef tego. Ej, wiesz co? I e, nasz, nasz przebiegły plan się e, ziścił.
Jeszcze nie ma wspólnika Michała.
Nikomu nie udało się mnie pokonać.
A, no to... <laughs> to, jest, to jest dobra informacja, chociaż...
Ja na przykład mam taką tradycję, że...
Sapsy, dodatki, french tosty, sałatki.
Próbuję zrozumieć, o co to może chodzić, nie? Jakby mówię, nie chcę tu...
To dla mnie bez cukru, no.
Dobra. To...
A właśnie, to... Yy...
Redukcja, redukcja. Wszyscy moi widzowie na redukcji, wszyscy docięci.
I ona się zaparza
No, ja nie, ale...
Nie docięty. Docięty czy nie docięty?
No tak.
Docina, docina. Kierujesz na lato, na lato dopiero.
Tak?
Dzięki.
W sensie to nagranie. Jeszcze jedno? Chcesz fotę tego?
Proszę bardzo.
Ja mam takie coś, gemuzę. Wygląda dość wielkie. Macie tu do porównania moja ręka. Ty masz coś na słodko.
Ja, apple pie.
Tu kolega ino herbata.
Ja mam Elvisa.
Elvis.
Wygląda zacnie.
Jest Elvis. Ty masz to samo co ja, nie? A Artur nie jest głodny.
No nic, no kartofle na razie.
Czuję się w tym lokalu jak u siebie, bo też tu liny takie wiszą. Zaraz sprawdzimy ich wytrzymałość, będziemy się po nich wspinać. Są dwie i można wyścigi robić.
Wanna kopter.
I zestrzelił te balony i otwarł spadochron, nie? Dobra, to ja już to nagrał, żeby wszyscy wiedzieli, że oprócz y, właśnie sapsów są też różne fajne łakocie, jest kawusia.
Kurde, taki sernik, ale chyba nie sernik. Coś, coś tu jest takiego innego w tym.
Dzień kolejny, przybyliśmy po nasz drążek, bo wczoraj właśnie go tu zostawiliśmy. No i przy okazji skosztujemy różnych innych rzeczy, no bo wczoraj nie było miejsca, żeby wszystkiego skosztować. Dzisiaj pewnie też nie będzie, bo tu jest pełno dobrych rzeczy, więc trzeba to pomału wszystko właśnie degustować. Mmm, jakie to jest dobre.
To jest dobre, no.